Czy jeśli nie potrafię podziękować, to jest ze mną coś nie tak? Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się i z daleka głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Bardzo ciekawa perspektywa pojawia się w dzisiejszej Ewangelii. Tym, co przynosi pełne uzdrowienie, jest powrót do Chrystusa w uwielbieniu. Jest powrót do Chrystusa z dziękczynieniem za wszystko, co uczynił dla mnie, czyli dostrzeżenie tej zależności. Żyję dzięki łasce Chrystusa. Mam wszystko, co posiadam, dlatego że Bóg jest hojny. Dlatego, że Bóg dużo wcześniej, przed moimi narodzinami, o to wszystko się zatroszczył. I ja dziś, przekształcając ten świat, mogę żyć i czerpać z jego owoców. Czyli to, co rodzi, umacnia naszą wiarę, co pozwala nam działać w sposób bardziej radykalny, jeśli chodzi o Ewangelię, to właśnie nasz powrót codzienny do Chrystusa w uwielbieniu, w tym nastawieniu serca, w serce, z sercem, które uwielbia, z sercem, które potrafi dostrzec to dobro, które otrzymuje i wyraża swoją wdzięczność. Czy zawsze trzeba dziękować za wszystko? Oczywiście, że nie. Ale kiedy tego nie robimy, to w jakiś sposób siebie zubożamy. Stajemy się biedniejsi. Dlaczego? Bo nie zauważamy dobra, które dzieje się w naszym życiu. A to rodzi smutek, to rodzi rezygnację, to osłabia naszą motywację do działania. Dlatego każde stanięcie w modlitwie dziękczynienia, która przeradza się, później przechodzi w modlitwę uwielbienia, dostrzeżenia mocy i chwały Boga, jest tym, co buduje naszą wiarę, bo to daje nam później odwagę, żeby się nie bać wybierać tego, co od Boga. Żeby nie bać się pójść za Jego słowem, nawet jak nam się wydaje bardzo radykalne i sprzeczne z tym, co my byśmy wybrali. I wtedy wchodzimy w doświadczenie jeszcze większej chwały, bo przestajemy ograniczać Boga naszym lękiem. Warto dziś tego spróbować, jak tylko dostrzeżesz jakieś dobro, które się dzieje w twoim życiu. Oddaj chwałę Bogu, podziękuj, bo On jest źródłem każdego dobra. Zobacz w Nim źródło tego dobra, które się wydarzył, a wcale nie jest oczywiste, że za nim stoi Bóg. I zobacz, jak to zmienia później twoją perspektywę, jak to jest w stanie umocnić twoją wiarę i rodzić do zaufania w innych, trudniejszych sytuacjach. Boże żywy, Duchu Święty, uwolnij moje serce do uwielbienia, abym we wszystkim potrafił oddawać Ci chwałę, abyś Ty był uwielbiony, bo jesteś tego godzien. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen.